Tutaj mój pierwszy odcinek. Chciałabym się was spytać. Cześć. Tutaj GWD i dzisiaj pokażę Wam top 5 wybranych przeze mnie zwierząt. Numer 1. To jest kot. Wiele osób, większość z Was ma kota. No, taka ciekawostka, koty. Koty są bardzo fajne. <laughs> I koty mają, dlatego koty się tak zginają, bo mają bardzo dużo w kręgosłupie innych. Mają więcej w kręgosłupie, wiecie, tych. Większy kręgosłup i gibki. Dobra, przechodzimy do drugiego zwierzaka. Drugim zwierzęciem jest pies. Ja posiadam psa małego. No, psy są fajne w ogóle i tak w ogóle. No, <laughs> śmieszne zdjęcie. Dobra, to co będę mówił? I przechodzimy do trzeciego. Trzecim zwierzęciem jest żółw. No, za dużo nie wiem o żółwiach. No. Ale to żółw domowy jest. Bo są domowe, takie różne. Taką otwartą mordkę ma. <laughs> No. Numer 4 teraz. Jak dobrze wiem, dobra. Czwarte zwierzę to chomik. Posiadałem chomika. No, za bardzo no, przeszkadzał i no. Za bardzo nie polecam. <laughs> No, ale jak ktoś lubi zwierzęta, polecam. Karmy za dużo nie trzeba dawać. No, po prostu. A teraz ostatnie zwierzę to będzie. Zobaczymy. Za chwilę. Na piątym miejscu jest mysz? Nie, nie, nie to zdjęcie.
No to zdjęcie, bo na piątym miejscu jest papuga. Papuga. Nie wiem nawet, czy mówić, czy tam coś powtarza, ale bełkocze. No. Papuga domowa. No i... Ech, dobra. No to by było na tyle. No po prostu dzięki za oglądanie. Do widzenia.